Wanda Chotomska, Pan Kwiecień. Chodzi Kwiecień po świecie w fiołkowym berecie z czarodziejską pałeczką w kieszeni. Za pomocą pałeczki w ciągu małej chwileczki wszystkie rzeczy potrafi odmienić. Koniom skrzydła doczepia, krowę zmienia w fortepian, tort upiecze ze śniegu, strusia wyśle na biegun, dom na dachu postawi, klucz zmajstruje z żurawi, księżyc w czapkę ubierze, gwiazdy zmieni w talerze, z klombu zerwie dwa słonie, by pachniały w wazonie, z papug zrobi tygrysy, które jedzą irysy, 100 kogucich grzebieni wielkie góry przemieni. Ledwie wyjmie pałeczkę z kieszeni, chodzi Kwiecień po świecie, jak przystoi poecie, z potarganą co nieco fryzurą, a gdy trąci troszeczkę czarodziejską pałeczkę, to pałeczka zamienia się w piórko.